Tajemnicza szkoła. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by się stało, gdybyś znalazł się w szkole, która skrywa mnóstwo tajemnic? Michał, 11-letni chłopiec, właśnie przeżył coś takiego. Jego przygoda zaczęła się pewnego słonecznego dnia, kiedy przeniósł się do nowej szkoły, szkoły podstawowej numer 13, która od zawsze była owiana legendami. Michał stał przed wielkimi, drewnianymi drzwiami szkoły. Serce biło mu szybciej niż zwykle, a myśli kłębiły się w głowie. Czy znajdę tu przyjaciół? Czy nauczyciele będą mili? Zastanawiał się. Wszedł do środka i od razu poczuł, że to miejsce jest inne. Na korytarzach wisiały stare obrazy, a w powietrzu unosił się zapach starego papieru. Czegoś jeszcze, czego nie potrafił rozpoznać. Pierwsze wyzwanie. Już pierwszego dnia Michał spotkał się z trudnościami. W klasie nie znał nikogo, a jego ADHD sprawiało, że trudno mu było skupić się na lekcjach. Nauczycielka matematyki, pani Kowalska, zauważyła, że Michał ma problemy z koncentracją i często używał nieodpowiednich słów, kiedy coś mu nie wychodziło. Michał, musisz znaleźć sposób, aby panować nad swoimi emocjami, powiedziała mu pani Kowalska po lekcji. Tajemniczy dziennik. Pewnego dnia podczas przerwy Michał znalazł stary dziennik ukryty w szkolnej bibliotece. Był to dziennik pewnego ucznia, który chodził do tej szkoły wiele lat temu. W dzienniku były zapiski o tajemniczych przejściach i ukrytych pokojach w szkole. Michał postanowił, że odkryje wszystkie sekrety tej szkoły. Nowi przyjaciele. Podczas swoich poszukiwań Michał poznał Olka i Zosię, którzy również byli zainteresowani tajemnicami szkoły. Razem zaczęli odkrywać ukryte przejścia i tajne pokoje. W jednej z takich wypraw Michał nauczył się, jak ważne jest współpracować z innymi. Olek i Zosia pomogli mu zrozumieć, że nie zawsze trzeba wszystko robić samemu i że przyjaciele mogą być wsparciem w trudnych chwilach. Największym wyzwaniem dla Michała była jednak konfrontacja z samym sobą. Podczas jednej z wypraw do tajemniczego pokoju Michał wpadł w pułapkę. Musiał użyć całej swojej odwagi i sprytu, aby się uwolnić. Wtedy zrozumiał, że używanie nieodpowiednich słów i wybuchy złości tylko mu przeszkadzają. Zaczął pracować nad sobą, starając się panować nad swoimi emocjami. Po wielu przygodach Michał i jego przyjaciele odkryli największy sekret szkoły. Ukryty pokój, w którym znajdowały się stare księgi opisujące historię szkoły i jej tajemnice. Dzięki temu odkryciu Michał zdobył szacunek swoich kolegów i nauczycieli. Zrozumiał, że warto być cierpliwym i wytrwałym. Michał nie tylko odkrył tajemnice szkoły, ale również nauczył się radzić sobie z własnymi problemami.
Znalezienie przyjaciół, zdobycie szacunku i pokonanie własnych słabości sprawiło, że poczuł się silniejszy i bardziej pewny siebie. Teraz wiedział, że nawet największe wyzwania można pokonać, jeśli tylko ma się odwagę i wsparcie bliskich osób. Pamiętaj, że każdy z nas ma swoje wyzwania, ale z odwagą, cierpliwością i wsparciem przyjaciół możemy je pokonać.